A, wujek, wujek Stasiek dzwoni. Halo? A, gospodarstwo chcesz na mnie przepisać. A, bo już do miasta jedziesz. No dobra. No to ja jadę już na to gospodarstwo. No, na razie. Cześć, siemanko, z tej strony Mateusz. I nowa seria. No, odpalił. Jakoś zobaczyć, czy wyjadę. Dobra. Jedziemy. Zrobię wam jakieś ujęcia, jak jedziemy. Dobra. Jedziemy. I teraz będziemy na gospodarstwie. To ja muszę szukać już. Tylko biała chałupa. O, brama otwarta. Bo dziadek bramę otworzył. Zostawił otwartą. No bo pewnie myślę, że tu wjadę to. No, wszystko w dobrym stanie. No, no, chwastownik. Esiok. O cholera. Kurde, na chodzie jest jeszcze. Dobra, przyczepka, brony, siewnik i opryskiwacz. I chyba tyle jest. Dobra, przyszłam tu do Esioka, bo jadę, jadę na pole. Kurde, głośne to trochę.
No widzę, że to żyto miał, bo skoszone, pewnie mu sąsiad kosił to. To idzie to jakoś. Dobra, może zrobię wam jakieś ujęcia. No, zrobiłem wam jedno ujęcie, bo po co mam tyle robić. Dobra, to będzie je, jeszcze jeden przejazd i kończę ten odcinek. No i to jest gospodarstwo po dziad... Nie. No gospodarstwo... Sorry, Polska wieś. Będzie się nazywało. Dobra, może być już to gospodarstwo po wujku. Kurde, ja to omijaki robię. Dobra, to na tyle w tym odcinku, więc na razie.